Co zrobić, gdy masz ochotę na super ciacho, ale nie chcesz poświęcać na to pół dnia? Możesz na przykład przygotować kopiec kreta w szklance. Jestem pewna, że znasz ten smak, ale taka forma podania myślę, że mile może Cię zaskoczyć. A jeśli uwielbiasz słodkości, to kliknij poniżej w subskrypcję, bo będzie więcej takich fajnych deserów. No a teraz zaczynamy! Ten kopiec kreta w formie deseru jest zdecydowanie prostszy od kopca kreta w tradycyjnej wersji, czyli w formie ciasta. Oczywiście będziemy mieć poszczególne warstwy, czyli ciasto czekoladowe i krem śmietankowy i banany, ale ich ułożenie nie będzie tak skomplikowane jak w przypadku ciasta. Ok, to co? Zabieramy się za robotę. Najpierw wstawię tylko piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i działamy. Do przygotowania ciasta nie potrzebujemy wcale mąki, bo jest to ciasto czekoladowe na bazie fasoli czerwonej. Ale bez obaw, tej fasoli wcale nie czuć w smaku. I ten przepis na ciasto czekoladowe możecie znać już z filmu na babeczki brownie, które podlinkowuję Wam tutaj u góry. Wrzucam fasolę, którą przepłukałam wcześniej i dodam do niej pozostałe składniki. A jest to kakao. Do tego jeszcze odżywka białkowa o smaku waniliowym w tym przypadku, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby dodać odżywkę białkową o innym smaku. Na przykład smaku czekoladowym. Do tego jajko i ważne jest, aby to jajko było w temperaturze pokojowej, ponieważ będziemy zaraz dodawać olej kokosowy i w przypadku, gdyby było jajko zimne, to po prostu ten olej by nam się skawalił. I jak widzicie, olej jest roztopiony. Do tego jeszcze odrobina proszku do pieczenia, mleko migdałowe, które możecie zastąpić dowolnym rodzajem mleka, na przykład mlekiem kokosowym. I na sam koniec dla słodyczy dodam trochę syropu daktylowego. I teraz wystarczy, że wszystko razem zmiksujemy. Robiąc to ciasto musimy się upewnić, że nie pozostaną w nim cząstki fasoli, bo oczywiście nie chcemy mieć takiej niespodzianki. Więc ważne jest, żeby dobrze zmiksować tą masę. A kiedy jest ona już gładka i mamy pewność, że nic nas tutaj nie zaskoczy, to możemy ją przelać do foremki. Ja tutaj akurat decyduję się na foremkę na muffinki. Chociaż jakby forma nie jest istotna w tym przepisie, bo i tak to ciasto czekoladowe będziemy kruszyć na drobne kawałki. A gdy nasz piekarnik już się nagrzał, możemy wstawić nasze muffinki do piekarnika i zaraz zajmiemy się zrobieniem kremu śmietankowego.
Kuchnię trochę w międzyczasie uporządkowałam, a babeczki jeszcze się pieką, więc przygotujemy krem śmietankowy. I od razu uprzedzam, że nie będzie to standardowy krem śmietankowy jak w przypadku kopca kreta w formie ciasta, gdzie dodajemy żelatynę i agar i to ciasto i ten krem musi być gęstszy, żeby go ładnie uformować w formie kre-, w formie kopca, ponieważ tutaj wszystko wrzucimy do szklaneczek i to będzie bardziej kremowe, bardziej jogurtowe. I jak widzicie, mam tutaj przygotowane składniki. Bazą będzie mleczko kokosowe, ta gęsta część z puszki. Polecam Wam przede wszystkim mleczka kokosowe o tej większej zawartości tłuszczu, bo one są po prostu gęstsze. Do tego dla słodyczy dodam inulinę i inulina jest zdrowym słodzikiem z cykorii i jak widzicie, ona jest bardzo, bardzo sypka, bardzo przypomina cukier puder. Alternatywnie możecie na przykład użyć ksylitolu, ale wcześniej będziecie musieli go po prostu zmiksować właśnie na taki miałki puder. No i do tego trochę ekstraktu waniliowego. I na sam koniec ciekawostka, bo ostatnim składnikiem jest mleko kokosowe w proszku i przygotowując składniki do tego przepisu znalazłam właśnie mleko kokosowe w proszku, które przywiozłam przeprowadzając się dwa lata temu z Tajlandii do Warszawy, ale jest ono wciąż dobre. Jest ono w konsystencji takiej bardzo sypkiej, tak samo jak cukier puder i inulina. To mleko kokosowe sprawi po prostu, że będzie bardziej intensywny smak, a do tego jeszcze taka fajniejsza konsystencja. I co? I te wszystkie składniki teraz zmiksujemy razem. A żeby nam się tutaj to nie sypało od razu, to troszeczkę to wymieszam, żeby nie mieć wielkiej piaskowej chmury. Dobra, mam nadzieję, że to wystarczy. To co? Miksujemy. Składniki na krem już są połączone, więc teraz możemy go wstawić na chwilę do lodówki, a kiedy nasze babeczki skończą się piec i zdążą ostygnąć, to przejdziemy już do składania całego deseru w całość. Także widzimy się za chwilę. Babeczki już są upieczone i przestygnięte i zapomniałam Wam powiedzieć tego wcześniej, że pieczemy je jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut w piekarniku. Moje spędziły dokładnie dwadzieścia dwie minuty i już są schłodzone, więc możemy je w misce rozdrobnić na drobne kawałki. Tak jak to by się robiło w przypadku zwykłego kopca kreta, gdzie robimy posypkę na wierzch z ciasta czekoladowego. Także to wszystko psujemy na drobno. I to samo robię z pozostałymi babeczkami. Tyle ciasta chyba nam póki co wystarczy, więc tą ostatnią babeczkę zostawię sobie może na później do kawy. Więc możemy przejść już do składania naszego deseru. Na sam dół daję ciasto czekoladowe. No i teraz układamy banany. I tutaj mamy też dwa wyjścia. Możemy je ułożyć po prostu poziomo, taką jedną bananową warstwę zrobić, lub wyłożyć je naokoło szklaneczki. I w tym przypadku warto, aby te plasterki banana były nieco grubsze, żeby nam się nie zepsuły. I do środka dajemy krem.
I warstwę kremu przysypuję warstwą ciasta czekoladowego. I nasz deser jest gotowy. Pozostałe pozwolicie, że przygotuję już poza kamerą i zaraz zobaczycie efekt. Jeśli uwielbiacie kopiec kreta tak jak ja, ale nieco przytłacza Was to, ile jest pracy, żeby przygotować to ciasto, to myślę, że taki deser jest idealnym rozwiązaniem. Nawet w podbramkowej sytuacji, kiedy w domu nie macie nic słodkiego, a dostajecie telefon od znajomych, którzy są już w drodze, możecie przygotować taki błyskawiczny deser i na pewno ich zaskoczycie. No i jeszcze jedna ważna rzecz na sam koniec, o której chyba zapomniałam wcześniej wspomnieć, to banany. Pamiętajcie, aby po przekrojeniu bananów na plasterki skropić je odrobiną soku z cytryny, tak żeby nie ściemniały, a deser będzie się prezentował wtedy niesamowicie. Dokładną listę składników do tego przepisu znajdziecie w linku w opisie filmu. A na dziś to wszystko i widzimy się w kolejnym odcinku.